145 lat temu w północnym Glinie było trzech kowbojów. Pierwszym z nich był nie kto inny jak Charles Texas. U jego boku zawsze stał dr Flint, a ich największym wrogiem był nie kto inny jak Bobson.
Okej, dobra. Daję trzy szyszki na moją wygraną.
No to gramy.
Papier, kamień, czy nożyce. Papier, kamień, czy nożyce. Papier, kamień, czy nożyce. Papier, kamień, czy nożyce. Łatwo z tobą. Dobra, dobra. Konie drożeją w Flincie.
Masz rację.
Trzeba kogoś napaść, żeby zarobić.
Dobry pomysł. Właściwie ktoś nas obserwuje.
Faktycznie.
Ej, kowboju!
Napadnijmy go. Hej, co robisz?
Obserwuję ptaki.
Kowboju, nie zgubiłeś się przypadkiem?
Chcesz nam może dać jakieś fanty?
Mam tylko szyszki.
Dawaj to!
Ej, to jest moje!
Już nie. Teraz twoje rzeczy należą do gangu Rodrigueza.
Uciekaj stąd, póki możesz.
I wtedy wszystko się zaczęło.
Fajna ta lornetka.
No, pewnie można ją sprzedać za niezłą sumkę.
A patrz, tam jedzie. Stój, podróżniku.
Nie, oszczędźcie mnie, oszczędźcie.
Dawaj nam konia i wszystko, co masz. A teraz uciekaj, póki możesz. Nie nadzieraj z gangiem Rodrigueza.
Nie zabrali mi wszystkich szyszek. Dlatego kupiłem tą broń. Zemszczę się na tych grubasach, śmiesznych kowbojach.
Dobry konik. Ja będę lepszym właścicielem niż żaden nieudacznik. Trzymaj jedzonko.
Hejka.
Nie! O!
To jeszcze nie koniec!
Charles? Co tu się stało? Halo? Co się stało z koniem? Chłopie!
O, jakiś nieznajomy mnie ogłuszył i zabił chyba konia. Nie! Artur! Artur! Nie! Artur! Musimy się rozdzielić, żeby znaleźć winowajcę, który zabił Artura.
Znajdziemy go, kolego.
Żegnam. Jeszcze kiedyś się spotkamy.
Na pewno. Ładny dzisiaj dzień.
Witaj, kolego.
Kim ty jesteś?
Powinieneś mnie znać.
Nie.
Ale to sobie wezmę.
Nie, no, nie, nie bądźmy radykalni.
Podobno pracujesz z Charlesem.
Nie znam typa.
Mógłbyś do mnie dołączyć.
Dobrze płacisz?
No jak?
Dobrze. Dołączę do ciebie.
Razem go pokonamy.
Już możesz przestać do mnie celować.
Proszę bardzo. Znajdźmy go i zabijmy.
Okej.
Umowa stoi. Chodźmy.
Tam jest. Widzę go.
Witaj, Flint. Dałeś mi do bajce.
Przykro mi.
Nie! Zdrajcy! Proszę!
Przepraszam.
Czemu? Czemu cię sprzymierzyłeś z nim?
Tylko dlatego, żeby go zdradzić.
Dobrze.
Nigdy cię nie opuszczę, bracie.
Dziękuję. Chodźmy.
Charles! Charles, nie! Charles!
Czemu mnie zdradziłeś? Nie zabiję cię!
Zasłużyłeś na to! Jesteś podłym szczurem!
Nie zabiję cię!
A ja ciebie tak. Trik. Byłeś moim druhem, a teraz spoczywasz koło swojego wiernego rumaka. Żegnaj, przyjacielu.
Doktor Flint wrócił do swych ziem i poderwał gotkę i żyli długo, długo i szczęśliwie.
Dziękuję za oglądanie.
Moje kondolencje.
Co to się stało?
Ale co jeszcze raz? Cała scena?
I właśnie wtedy wszystko się zaczęło.
Dobrze, dobrze. Niedaleko kanibale tu mieszkają. Lepiej.